Witajcie, prawdziwi Polacy. Jedna sprawa, znowu weszli złodzieje do sklepu, połamali niektóre rzeczy, wykrywacz do kradzionych produktów połamali, szarpali się pracownicy z tymi złodziejami niepotrzebnie, bo oczywiście ani nie mieli prawa szarpać się ze złodziejami, bo tylko ochroniarz może cokolwiek robić, ani nie mieli <laughs> prawa połamać jakichkolwiek rzeczy, uszkadzać podczas tej szarpaniny, bo skoro nie są ochroniarzami, to wszystko spada na nich. No ale oczywiście pewnie firma wymieni na nowe i co najwyżej może powie im, żeby więcej nie szarpali się ze złodziejami. I ja też wam mówię, nie ryzykujcie swojego życia za milionerów, bilionerów i nie ryzykujcie swojego życia za świeczki, czy tam pizzę, czy tam frytki, które złodzieje kradną. <laughs> Nie ryzykujcie swego życia. Druga sprawa, no to dzisiaj niedziela i tak jak zawsze będę powtarzał, porzućcie te religie, które sami nieraz widzicie, mają zło w sobie, tylko widzicie i akceptujecie nadal. Porzućcie te religie, oczywiście mi chodzi o te największe religie i znajdźcie własną drogę, drogę światła, drogę do Boga. Pomóc może w tym wam nasza grupa. Oświetlamy drogę, bo oświetlamy drogę właśnie wam wszystkim. Wystarczy być dobrym człowiekiem, moralnym człowiekiem i sprawiedliwym człowiekiem. Te trzy rzeczy, można powiedzieć jeszcze człowiekiem z miłością. Te trzy rzeczy, żeby być w naszej grupie, czyli dobrym, starać się być dobrym człowiekiem, moralnym człowiekiem, czyli czynić jakieś dobro, nie tylko gadać, być moralnym człowiekiem i sprawiedliwym człowiekiem. Te trzy rzeczy, ja to muszę gdzieś tam jeszcze zapisać, czy zrobić jakiś dodatkowy filmik o tym, czy co. Ale te trzy rzeczy, albo na YouTubie w opisie napiszę. I te trzy rzeczy są bardzo ważne.
Bóg nie potrzebuje, żebyście składali swoje modlitwy. Bóg nie potrzebuje, żebyście nazywali jakieś zwykłe książki świętymi księgami. Bóg nie potrzebuje, byście nazywali choćby o taki krzyżyk złożony z dwóch desek świętym krzyżykiem, bo to nie jest żaden święty krzyżyk. To Bóg nie potrzebuje, żebyście padali na kolana. Bóg tego wszystkiego nie potrzebuje. Bóg potrzebuje tego, że skoro stworzył was ludźmi, istotami myślącymi, rozumnymi, skoro stworzył was ludźmi, żebyście byli tymi ludźmi. Tego potrzebuje Bóg, żeby ucieszył się, że tak, stworzyłem ludzi i pozostali ludźmi, nie zmienili się na złe ludzkie zwierzęta, ludzkie zwierzęta. Bo są ludzie, ludzie i ludzie zwierzęta. Nie zmienili się na ludzkie zwierzęta, pozostali ludźmi. Tego potrzebuje Bóg, więc pozostańcie ludźmi i wyjdźcie z tych większych religii, poszukajcie nowej drogi. I tak jak już powiedziałem, pomóc może wam w tym nasza grupa Oświetlamy Drogę, gdzie Bóg jest dla wszystkich, nie ma Bóg religii, narodowości. Jezus jest dla wszystkich, nie ma religii, narodowości i wystarczy być dobrym człowiekiem. Nie musisz mieć wiary, ale wystarczy, żeby być dobrym człowiekiem, bo jak jesteś dobrym człowiekiem, to Bóg cię kocha z całego serca. Jak jesteś złym człowiekiem, no to jak jesteś mało zły, to Bóg stara się ciebie zmienić. Jak jesteś dużo zły, no to masz piekło, przeciwieństwo Boga i przeciwieństwo nieba. Pozdrawiam serdecznie.